28 maja w Zespole Szkół nr 1 imienia Legionów Polskich w Kozienicach uczniowie Technikum Gastronomicznego i Technikum Mechanicznego podsumowali swoje praktyki zawodowe w Hiszpanii. W ramach realizowanego przez placówkę projektu Podnoszenie poziomu kształcenia poprzez rozwój kompetencji 15 uczniów w lutym gościło w Maladze. Podczas podsumowania młodzież przedstawiła ciekawą prezentację dotyczącą praktyk. Uczniowie mówili również o miejscach, które zwiedzili oraz o niezwykle gościnnych i serdecznych Hiszpanach.
Pogoda była bardzo piękna, spędziliśmy tam super czas, odbywaliśmy praktyki w różnych firmach. Nasze zadania głównie polegały na skręcaniu oraz montowaniu różnych elementów. Czas spędzony w Hiszpanii był świetny.
Hiszpanie mało mówią po angielsku, bardziej mówią po hiszpańsku, starają się tłumaczyć na migi albo jakieś pojedyncze słówka po angielsku, ale głównie idzie się dogadać, pokazują, co zrobić. To nie jest tak, że nie chcą, oni są wszyscy zaangażowani, chcą pomóc, pokazać, wytłumaczyć na tyle, ile potrafią.
Opiekunami uczniów podczas praktyk były panie Marzena Młotkiewicz i Sylwia Milczarczyk. Koordynatorem projektu z ramienia Zespołu Szkół nr 1 jest nauczyciel Michał Wrochna.
Same praktyki są dobierane tak, żeby były zgodne z tym, co uczniowie muszą spełnić, jeżeli chodzi o praktyki, które mają mieć w Polsce. Więc szukając firm i szukając partnerów zagranicznych, to staraliśmy się no właśnie przede wszystkim patrzeć na to, czy uczniowie będą mogli spełnić te swoje wymagania i czy będą mogli zrealizować praktykę, którą mają odbyć w Polsce, za granicą.
Kolejna grupa, tym razem będą to uczniowie Technikum Elektrycznego i Technikum Ekonomicznego, odbędzie staż w czerwcu w Portugalii. Projekt Podnoszenie poziomu kształcenia poprzez rozwój kompetencji uczniów finansowany jest ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego.
Uczniowie w ramach tego projektu mieli naprawdę wszystko za darmo. Mieli wyżywienie, przelot, transport lokalny, mieli kieszonkowe i to wcale nie małe kieszonkowe, mieli wycieczki tam za granicą, więc wszystko to było dzięki Unii, dzięki EFS-owi.
W gronie przybyłych na wydarzenie były m.in. wicestarosta powiatu kozienickiego Joanna Czechyra oraz dyrektor Zespołu Szkół nr 1 Anna Golasz.
Praktyki zagraniczne od wielu lat są wizytówką zespołu szkół, zwłaszcza technikum w zespole szkół i jesteśmy naprawdę jako mieszkańcy Kozienic wyraźnie zadowoleni z tego, że nasza młodzież może nabierać doświadczenia nie tylko tutaj na miejscu w Kozienicach i w lokalnych zakładach, ale w tak pięknych okolicznościach przyrody, które wzbudzają zazdrość, myślę, że nie tylko we mnie. Także mam nadzieję, że zdobyliście te umiejętności i dowiedzieliście się wiele ważnych rzeczy, które są Wam potrzebne i że przy okazji mieliście wspaniałą przygodę i dużo radości z tego wyjazdu.
Na zakończenie spotkania goście zaproszeni zostali na degustację hiszpańskich potraw i przekąsek.